Witam, z tej strony Manaick i wracamy do Fallout New Vegas, czyli naszego szaleństwa po pustyni Mojave. Weszliśmy do jakiegoś schronu, o ile dobrze pamiętacie. I będziemy patrzeć, co się też dalej w nim dzieje. Aktywuj w ognisko. Oho. Czyli możemy przy ognisku coś robić. No tak, tam chyba, o ile dobrze pamiętam, ten proszek zrobiliśmy. Interkom, otwórz. O, przez interkom, nikt nie słyszy. Halo! Aha, czyli tu nie wejdziemy. Skoro tu nie wejdziemy, to musimy wyjść. Ale pupa. Miałem nadzieję, że tutaj będą jakieś ciekawsze. O, ale tym razem było coś innego. Może coś się uda? Aha, dobra. No niestety tutaj jeszcze nie będziemy długo w stanie otworzyć tego. Tu żadnego przejścia nie ma. Nie, nie ma. No to trudno. Szkoda. Bo przyznam, że myślę, że tu się ze mną zgodzicie. Fajnie by było, gdyby było odrobinkę zróżnicowania. Zapiszmy. Gdybyśmy częściej trafiali do podziemi, myślę, że też wam by się to przyjemniej, nawet nie przyjaźniej, oglądało. No ale cóż, nie na wszystko mamy wpływ. Zaraz, muszę zerknąć na mapę, jak my dokładnie szliśmy. Aha, tu jesteśmy. Ukryta dolina, neutralność. Tak, i my pójdziemy, myślę, tutaj. Tak, trochę sobie dookoła. Jeszcze. A zobaczmy, bo tutaj... Zaraz, bo skoro tu jest wejście, to możliwe, że tu jest drugie wejście do tego. O, coś nie tak nam rzut wyszedł. Tu niby jest wejście do tego, ale... To znaczy... Dobrze pomyślałem, ale tutaj wejścia nie ma. O, może w ten sposób. Chyba, żeby się to dało wysadzić, ale... Kto nas atakuje? O, skorpion. To zaraz, zmieńmy broń na skorpiona. No, tak, skacz, skacz, skacz jeszcze więcej. Pewnie. A co se będzie żałować? Poskacz, dobra. Karabin na gryzonie.
To chyba przez to wybiegły te skorpiony. Co nam powiedział, że nam się rzut nie udał. No. Giń. No niestety zaczęło ścinać i cóż na to poradzimy. Najprawdopodobniej ścina mi przez jeden program, który mam na dysku i który zaraz po tej grze usunę, bo to przecież nie można. To znaczy, tak czy siak Fallout ścina i ścinać mi będzie pewnie drobnymi ścinkami. Na to za dużego wpływu nie mam. Co tam jest? Jakaś wieża? Rozgłośnia? Tu jakieś wejście może coś? Nie. Twoje ciało zostało okaleczone. Prześpij się lub użyj stimpaka. Kolejny wlot. Ciekawe, czy tu jest jakieś inne wejście, jak myślicie? No nie wygląda, żeby coś było. A przespać się nie mam gdzie, spryciarz. Stimpaka też nie mam jak użyć. Także muszę się pomęczyć chwilowo. Fast travelu do miasta, tylko żeby się wyspać nie chcę, bo to zbyt sztucznie wygląda. To jest to wejście, którym weszliśmy. Tak, to jest to wejście, którym weszliśmy. Zaraz, a tu jest jakiś interkom? Czy tylko mi się wydaje? Może nim można? Nie, to jest tylko jakaś skrzyneczka, dobra. To w każdym razie idziemy w takim razie tam, tak, żeby mieć odrobinę po lewej. Mam nadzieję, że tu się uda tymi górami przejść, ale wygląda na to, że to są takie górki, którymi się da przejść bez problemu. Dobra, o, chciałem powiedzieć, schowajmy broń. No, załadujcie się. Hitboxy. Ale że on szybko to przeładował, nie uważacie? A co, ty będziesz tam stał? Nie, będziesz tam ginął. I bardzo dobrze. Wow, jesteśmy zatruci. Chemia, chyba jednak, mam nadzieję, że jednak mamy jakiegoś stimpaka. Ale coś mi się wydaje, że nie powinniśmy mieć. Nie mamy. Radix, Psycho, proszek leczniczy. No nie mamy wyboru, musimy użyć proszka leczniczego sporo. Chyba się nie da rady. No nie zdążyliśmy. Ale nas zatruł skubaniec. Masakrycznie nas zatruł. A też trochę nie było sensu zużywać całego główienka, jakie mieliśmy.
Biedaczku. Wow, ty. Biedaczku. Zostań tam. Pięknie, bardzo ładnie. I o to chodziło. I nie można tego od razu... O nie. Nie. No, pozwolimy skorpionom się walnąć. A co my mamy broń na odległość, to niech podejdą bliżej, będzie bardziej fair. Tak, fair, fair. Fair is rare, a nie fair. Burza? Nieważne. Idziemy dalej. Dobra. Myślę, że tu wejdziemy sobie z góry, trochę popatrzymy na to, co się dzieje. Podbiegnij. Nie podbiegniesz trochę. O. Nie, z shiftem się... A, nie podbiegnę przecież, bo nogę mam rozwaloną. Ojej. A myślałem, że roślinkę zbiorę z kaktusa, a tu nic. Zapiszmy sobie. Tamten radar, cała wielka konstrukcja to pewnie jest coś związanego z bazą, ale my chcielibyśmy bardziej do tego... Przepraszam bardzo, ale mi się odbiło masakrycznie. Tu jakiś przeciwnik jest. Ale jeszcze skorpiony utykają. Udało ci się zdobyć profit zgniatacz robali. O, jakiś błąd z teksturami widzę tam. Może lepiej tam nie będę wchodzić. Wygląda jak jakieś bagno. Zobaczmy, czy tu będzie mi się specjał umiejętności profity. Zgniatacz robali. Odkryj odrywanie nóżek insektom. Dostajesz bonus do walki z insektami. Super. Dobra. Szkoda, że też żadnej... O, dobra, wstań może. Szkoda, że też żadnej torby lekarskiej cholera nie mamy. Tak. No nie jest z nami za dobrze, ale skorpiony na razie dzięki magicznemu klawiszowi. Inaczej, dzięki przepotężnemu, magicznemu, legendarnemu wręcz bóstwu zwanego F5. Żaden skorpion nam nie jest straszny. Ostatecznie. Dobrze, giń, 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 giń. Coś miałeś? Gruczoł, dobrze. Z gruczołów najprawdopodobniej... Fu, z gruczołów najprawdopodobniej będzie można zrobić odtrutki. A to, jak nam pokazał ten skorpion, który nas zabił, może się przydać, bo te trucizny skorpionów są jednak cholernie mocne. Przyznam, że ja się zdziwiłem. Myślałem, że te proszki, te trzy zażyte... No. A tu idzie.
Ale żem zbudował. Gin! Skorpionku, a nie tak, będziesz udawać, że chcesz ze mną walczyć. A co on tam poruszył? Co to jest? Co? Puste, dobra. Co to tu? A, szkielecik. Patrzcie, jak tańczy radośnie. Pięknie. Wesoły szkielecik to dobry znak. To znaczy, że jesteśmy bardzo blisko domu wariatów. A nie wiem, czy czasem jego nie szukamy. Dobra, tędy podejdźmy. A nie, tu nie ma przesmyka. Kurczę, dookoła czy dookoła? Tędy pójdźmy. Czyli wrócimy trochę. No, chciałem trochę bardziej zamknięte przestrzenie i jesteśmy teraz w odrobinie klaustrofobicznych skałach. Co jest bardzo dobrym momentem, żeby się napić. Tak. Tutaj pewnie gdzieś znowu będą oszty. Olbrzymi rad skorpion. No to może być zabawnie. Zmieńmy broń, zmieńmy na coś potężniejszego. Karabin plazmowy może być. O kurczę, ale nas dorwał. Ale skubaniec jest potężny. Fu, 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 fu. Jak się go pozbyć? Spróbować go wysadzić? Można go spróbować wysadzić, bo jeżeli teraz się nam nie uda go zabić, jeżeli teraz nie uda nam się go zabić, to będziemy musieli iść naokoło. Oż ty, jaki on jest... Patrzcie, mnie zabił ten wybuch, a jego nawet nie ruszył. Nie, musimy z drugiej strony pójść. Zdecydowanie olbrzymi raskorpion jest dla nas ubermocny. Gdyby nam się udało gdzieś wejść na górę, to byśmy go mogli z góry zabić. Ale tak to raczej nie wróżę sobie. Wróżę nam długiego gameplaya, przynajmniej przyjemnego do oglądania długiego. Łoszy, centaur chyba cię porypało. A nie, centaur widzę słabszy tu jest.
Zabij centaura. Ale jeżeli jest centaur, to bardzo niedobrze, bo to znaczy, że się zaczynamy zbliżać chyba do rejonu mutantów. Przynajmniej tak by to wyglądało. A jeżeli z skorpionem dużym sobie nie dajemy rady, to co dopiero z mutantem? Zaczyna się robić trochę ciemno. Twoje ciało zostało okaleczone. Przespać się nie... O Jezu, jeszcze jeden przeciwnik. Jeszcze mało amunicji. Ło, ależ to nam się... Ło, ja nie chcę, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ło, dlaczego my dostajemy tyle? Burza piaskowa. Uhu. I wróciliśmy. Wywaliło mi grę, niestety wielki błąd, ale doszedłem do wniosku, że jesteśmy zdecydowanie za słabi. Na obecną chwilę przynajmniej. No i patrzcie, jak skacze perfidność. Perfidia. Spróbujemy dołączyć do tej karmazynowej karawany jednak. Ale nie, nie chcemy do cmentarza, chcemy się udać do Goodsprings. Najpierw musimy się wyleczyć. Bez tego ani rusz. Po prostu no nie da rady, nie przejdzie. Idziemy do naszego doktorka, pozbyć się radioaktywności i wszelkiego tego innego główienka. Dobra, doktorku, doktorku. To możemy schować. Doktorka dom powinien być tam. To jest chyba ten domek. O, tak, to jest chyba ten, no jeżeli dobrze pamiętam. Jeżeli źle pamiętam, to i tak to musi być ten. Lepiej, żeby tak było. Uff, spokojnie, spokojnie, przeżyjemy. Zdrzemniemy się trochę może u doktorka. Tak, myślę, że to byłby dobry pomysł. Doktorku. Doktorku! Doktorku! Gdzie jesteś, doktorku? Tu cię nie ma, tu cię nie ma, doktorku. Gdzieś ty jest? Pokaż się, doktorku. A bukabu. Bukabu. Jesteś, doktorku. Wiedziałem, że cię tu znajdę. Doktorku?
How are you holding up?
Jak się trzymam, rozpadam się. Potrzebuję pomocy.
Don't look like nothing.
O.
I co? Aha. Czy on mnie próbował przed chwilą chować w lodówce?
How are you holding up? Sure, I.
Dobra, rób to. Zmniejszył czy pozbyliśmy się poziomu napromieniowania? Rad. 0. Czyli pozbyliśmy się poziomu. Dobra, to weźmy w takim razie tą misję dołącz do karawany. Może ona będzie jakaś sensowna. Jesteśmy za słabi, za słabi zdecydowanie. A te. Liczbowe niepokoje. Okej, dobra. To jedziemy za liczbowymi niepokojami. Wygląda na trochę bezpieczniejszy teren dojście do tej karawany. Patrzcie, popiłem sobie. Trochę bezpieczniejszy z tego powodu, że jak zwrócicie uwagę na mapę, to tutaj jest miasto. Może być zabawnie w mieście, może być boleśnie, ale pójdziemy. Przynajmniej tam będziemy mogli iść drogą. Drogą. Tak, drogą. Jaki ekscytujący marsz drogą. Ale możemy pobiec. <laughs> Haha! Tym razem się udało. Kto to? Hej, inżynier. Co ty robisz? Co to za inżynier? No super, że ten ktoś tam wie, co na zaporze piszczy, ale dlaczego ten ktoś nie chce ze mną pogadać? Wiecie co? Myślę, że tutaj przytnę trochę i spotkamy się, kiedy coś ciekawego będzie. Dobra, i dostałeś, mały kędziorze. Tylko dlaczego mi się kręciło w głowie, to nie było fajne. Ale skubaniec jak szybko do nas podleciał. Jeszcze nic nie masz w sobie. Porwał cię.
You need to be careful. It's dangerous out here.
O, cześć. A skąd wiedziałeś, że mam kłopoty?
Yeah, I can smell trouble a mile
To dlaczego wcześniej mi nie pomagałeś? <laughs> Haha, dobry.
away. <laughs> I like you, friend. Have I mentioned that? You saved your life, so I kind of feel responsible for you is all.
Czego ode mnie chcesz?
<laughs>
Czy ty mnie śledzisz?
I say, well, sure you can.
I wouldn't put.
A jak to ujmiesz?
I saved your life.
A, dobra. Widzę, że tak naprawdę za bardzo z nimi porozmawiamy. Tak, ale w międzyczasie zauważyliście, że jednak nie wyciąłem kawałków, tylko po prostu trochę przyspieszyłem to przejście. O Jezu, jestem zatruty. Trucizna kozatora minus... O Jezu. Chemia. My nie mamy nic z chemii ciekawego. Antyrad, efekty, gorzki drink. Napijmy się grzyb jaskiniowy. Napijmy się, zjedzmy, no, jajo mrówki, korzeń kosądrowy, lunch, karawany, mięso kojota, dobra, oczyszczona woda. Uff, dobrze. Wzięliśmy tego tyle, że normalnie gdybym zginął, to bym chyba się... No i pewnie padł martwy w tym miejscu, w którym zginąłem, no ale byłbym bardzo niezadowolony padając martwy. Tak, to był bardzo, bardzo taki... O, wieżyczka. O! Coś my tu mamy. Zobaczymy, co to na górze. Co to jest? Wygląda jak jakieś gniazdo. Tak, moje padnięcie na ziemię by było tak epatujące wręcz niezadowoleniem. Prowizoryczny obóz Wielkich Chanów. Wymówcie to szybko. Prowizoryczny obóz Wielkich Chanów. Dobrze. Bardzo dobrze. Grzecznie. Zobaczmy. Z racji, że były te błędy, wyskoczyło, ten odcinek będzie troszkę dłuższy, ale niewiele. Zobaczymy po prostu, co jest na górze. Dlatego, że mnie to interesuje. Wskocz tu. Dobra. I mam nadzieję, że was też interesuje. Mam nadzieję, że patrząc, co jest na górze, nie zginiemy zbyt szybko. Chociaż trzeba przyznać, że niezbyt zachęcające. O, tam latają te gówna. Czyli tam nie idziemy, będziemy musieli obejść ten teren. Co tu? Deathclaw. Mhm. Tak. Między młotem a młoteczkami. Nie, młotem a strzykawkami. Młotem i kowadłem a strzykawkami. Tak. Myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć ten odcinek. O, czy...
Tak, myślę, że takie ujęcie jest dość dobre. Patrzcie, mam cztery ręce, ha, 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 jestem Spider-Man. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół, ale tą łapkę w dół zawsze poprzyjcie jakimś komentarzem, co zmienić, co zmodyfikować. Może tam pójdziemy w następnym odcinku. Nieważne. Chcecie być na bieżąco? Mój kanał, subskrypcja, to jest właśnie misja dla was. Na dzisiaj ode mnie tyle. See you!